Sonic the Hedgehog, niebieski jeż, ikona szybkości i symbol energii. Od ponad 30 lat Sonic jest jedną z najbardziej rozpoznawalnych postaci w świecie gier wideo, uwielbianą przez fanów w każdym wieku. Ale Sonic to już nie tylko gry. W ciągu ostatniej dekady stał się on także jednym z najbardziej nieoczekiwanych symboli współczesnej kultury internetowej. Mowa tu o memach związanych ze stopami Sonika. Absurdalne? Oczywiście, ale czy przypadkiem właśnie ten absurd nie jest tym, co definiuje współczesny internet? Początki tego zjawiska sięgają roku 2010. Platformy takie jak Reddit czy 4chan stały się miejscem, gdzie użytkownicy zaczęli w humorystyczny sposób skupiać się na stopach Sonika. Coś, co w pierwotnych grach było niemal niewidoczne, nagle stało się punktem centralnym licznych memów i fanowskich treści. Ale memy to tylko jeden wymiar tej fascynacji. Platformy takie jak R34 poszły o krok dalej, wprowadzając ten motyw w kontekst erotyczny. Dla niektórych może to być kontrowersyjne, ale warto zauważyć, że tego typu treści są częścią szerszego trendu. Internetowe subkultury reinterpretują postacie, wyolbrzymiając ich cechy i nadając im nowe znaczenie. Motyw reinterpretacji Sonika jako postaci widoczny jest również w kinie fanowskim. Weźmy Sonic Funeral, film, który łączy absurd z głęboką refleksją. Śmierć Sonika w tym dziele staje się symbolem przemijania, żalu i straty. Postacie takie jak Tails i Knuckles muszą zmierzyć się z pustką po odejściu przyjaciela. Nawet odwieczny wróg Sonika, Dr. Eggman, ukazuje ludzką stronę, szlochając nad stratą swojego Nemezis. Ale to nie jest tylko opowieść o żałobie, to również analiza relacji między bohaterami i ich własnej tożsamości. Tails, zawsze wierny przyjaciel, staje się symbolem nadziei. Knuckles, znany z siły, pokazuje swoje słabości. A Eggman, cóż, jego emocje są jedną z największych niespodzianek tego filmu. Kolejnym przykładem kinematografii jest Sonic Gets Pregnant. Film, który wykorzystuje absurdalny koncept ciąży Sonika, aby poruszyć tematykę stereotypów płciowych, relacji międzyludzkich i rodzicielstwa. Sonic jako przyszły tata staje się bardziej ludzki, zmagając się z nowymi wyzwaniami, zarówno fizycznymi, jak i emocjonalnymi. Jego przyjaciele Tails, Knuckles i Amy reagują na jego sytuację w różny sposób, co pokazuje odmienne postawy wobec rodzicielstwa i ról płciowych. Tails jako najlepszy przyjaciel jest wsparciem dla Sonika, pomagając mu oswoić się z nową rzeczywistością. Knuckles początkowo nie rozumie sytuacji i reaguje z niedowierzaniem, ale z czasem staje się bardziej otwarty, co ukazuje jego rozwój jako postać. Amy, znana ze swoich uczuć do Sonika, przeżywa mieszane emocje. Od wsparcia po wewnętrzny konflikt, co dodatkowo komplikuje dynamikę ich relacji. Film bawi się humorem absurdalnym, jednocześnie stawiając pytania o oczekiwania społeczne dotyczące męskości i roli ojca. Sonic, będąc w sytuacji, która tradycyjnie kojarzona jest z kobietami, zmusza widza do refleksji nad tym, jak płeć wpływa na sposób, w jaki postrzegamy odpowiedzialność, troskę i dojrzewanie.
Ostatecznie Sonic Gets Pregnant nie jest tylko parodią, ale także satyrą na schematy ról płciowych, jakie funkcjonują w społeczeństwie. Ale co sprawia, że tak absurdalne tematy mogą fascynować? Może klucz tkwi w tym, że internet daje ludziom przestrzeń do nadawania znaczenia nawet najbardziej dziwnym i nieoczywistym zjawiskom. Albert Camus w swoim micie Syzyfa pisał o absurdzie życia, o ludzkiej potrzebie poszukiwania sensu w świecie, który tego sensu nie ma. I memy związane ze stopami Sonika są dokładnym tego przykładem. Wydają się pozbawione znaczenia, ale to właśnie w tym pozornym braku sensu ludzie znajdują, no. Dobra, to już jest ten moment, kiedy <laughs> ja kurwa nie wiem, o czym ja mówię. O Boże. Stopy Sonika. Ludzie znajdują w stopach Sonika coś po prostu świetnego. Prawie jak Syzyf, który buntuje się przeciw absurdowi, akceptuje swoje przeznaczenie. To twórcy internetowych treści buntują się przeciw, nie wiem, powadze, tworzą coś pozornie błahego, a jednocześnie głęboko ludzkiego. Sonic to już nie tylko postać z gier komputerowych. To postać, która wciąż ewoluuje w oczach fanów. Jego stopy, choć na pierwszy rzut oka absurdalne jako temat, stały się symbolem tego, jak internetowa kultura potrafi reinterpretować i przekształcać popkulturę. To by było chyba na tyle, nie mam nic więcej do powiedzenia. Jeżeli chcecie bardziej zgłębić ten temat z jakiegoś powodu, Juzek wrzuciła całe wypracowanie na Discorda, który jest w opisie. Jeżeli naprawdę chcecie zgłębić ten temat, to poza wejściem na Discorda polecałbym umówić się na wizytę do jakiegoś specjalisty. Do następnego.